Uroczystość wręczenia Toruniowi tytułu Miasta Przyjaznego Dzieciom odbyła się przy udziale uczniów Szkoły Podstawowej nr 24 w Toruniu oraz zaproszonych przedszkolaków z Przedszkola Miejskiego nr 1. To, co mówili mali eksperci, potwierdza, że Toruniowi ten tytuł się po prostu należał.
Toruń jest fajny dla dzieci. Mamy fajne przedszkole i place zabaw. W Toruniu można się fajnie bawić. W naszym przedszkolu są panie bardzo fajne. Można chodzić do teatru i do muzeum. Toruń to piękne stare miasto. W Toruniu fajnie się dzieciom żyje.
Miasto Przyjazne Dzieciom to tytuł, który wiąże się ze szczególnym zobowiązaniem. Certyfikat jest przyznawany na 2 lata. Miasto będzie musiało udowodnić, że wciąż na ten tytuł zasługuje.
Dzisiaj oficjalnie otrzymaliśmy certyfikat i ten tytuł bardzo zobowiązujący, bo jeszcze dzisiaj rozmawialiśmy o kilku bardzo ważnych wektorach naszych działań, priorytetach i od tego momentu przez kolejne lata, nie tylko dwa, bo w cyklach co 2 lata ten tytuł jest uprawomacniany i analizowany jest, to pani dyrektor pewnie o tym powie, jest ponowna analiza zasadności przyznania tego tytułu, więc cały czas Gmina Miasta Toruń będzie się starała utrzymać polityki kierowane, czy sposób realizacji polityk kierowanych do dzieci i młodzieży na jak najwyższym poziomie.
Renata Bem, dyrektor generalna UNICEF Polska, podkreśliła, że Toruń dołącza do grona miast, w których najmłodsi obywatele są traktowani z należytą powagą.
Dzisiaj mamy okazję uhonorować wysiłek tak wielu osób, zarówno ze strony samorządu, ale też ze strony młodych ludzi, ze strony partnerów, ze strony również mediów. I bardzo się cieszę, że możemy powiedzieć, że Toruń dokonał wielkiego kroku w tworzeniu miasta, które jest przyjazne dzieciom, miasta, które otwiera się na młodych ludzi, które wysłuchuje głosu młodych ludzi, wysłuchuje ich pomysłów i próbuje je wdrożyć.
Program działa w 45 państwach, obejmując swoim zasięgiem ponad 4000 miast na całym świecie, a wśród nich m.in. Paryż, Cannes, Kolonia, Londyn, Newcastle czy Madryt. W Polsce tytułem Miasta Przyjaznego Dzieciom pochwalić się może Gdynia, Sopot i od dziś Toruń.